Budowle obronne stworzone w drugiej połowie lat 30. XX wieku jako zabezpieczenie bazy floty wojennej w Helu przed inwazją niemiecką do dzisiaj budzą podziw dla śmiałości wizji projektanta, celowości układu obiektów i trwałości ich wykonania.
W październiku 1931 roku konsorcjum francusko-polskie budujące już port wojenny na Oksywiu i handlowy w Gdyni podpisało umowę na budowę basenu portu wojennego w Helu. Nabrzeża portowe do dzisiaj zaskakują jakością wykonania i odpornością na trudne warunki helskiego klimatu. Te dwie francuskie armaty Schneider o kalibrze 105 mm, wzór 26, w wersji dla armii duńskiej oraz dwie podobne w wersji greckiej stanowiły zalążek artylerii helskiej. Z dwóch baterii armat 105 mm do dzisiaj zachowała się tylko jedna, bateria duńska numer 32, bliżej Helu. Baterię grecką, wpisaną jak wszystkie zabytki militarne Helu do rejestru zabytków województwa pomorskiego, zasypano przed kilkoma laty. W tym miejscu stała jedna z armat 105 mm. Każda działobitnia baterii duńskiej była wykonana jako betonowy krąg z przedpiersiem o grubości 75 cm i podziałką kątową, umożliwiającą ostrzał w zakresie 360 stopni. Skład torped rejonu umocnionego Hel to 4 obiekty, jak ta montownia torped, i 3 schrony magazynowe. Wszystkie były pokryte półmetrową warstwą ziemi chroniącą przed odłamkami i wszystkie były połączone z portem kolejką wąskotorową. Helski Bofors stał na podstawie lądowej z dużym podestem dla obsługi. Miał donośność około 26 km, więc zasięgiem ognia obejmował także przedpola Gdyni. Bateria mogła więc skutecznie rozprawiać się z krążownikami, a przyszło jej mierzyć się z pancernikami o trzykrotnie grubszym pancerzu burtowym. A jednak walczyła. I to skutecznie, trafiając niemieckie okręty w słabiej chronione nadbudówki i pokłady. Obiekty obronne Półwyspu Helskiego, stworzone w niespełna 7 lat wraz z obiektami pomocniczymi, budynkami mieszkalnymi kadry, koszarami, są zaprzeczeniem stereotypu Polaków, którzy potrafią jedynie pięknie ginąć i jeszcze piękniej o tym pisać. Są przykładem rodzimej myśli inżynieryjno-wojskowej, polskiej realizacji, koncepcji tak znakomitych, że mimo upływu lat i doświadczeń II wojny światowej wciąż budzą podziw dla ich oryginalnych rozwiązań.